Cześć.
Cześć.
Witajcie w kolejnej szybkiej formule, czyli szybciutki odcineczek pojedynkowy. Walczymy znowu o boostera Match Battle z McDonalda. Tym razem do pojedynku Motyl wystawia
Blistra z Obsidian Flames.
i boostera z Obsidian Flames.
Proponuję,
Natomiast ja boostera z Paldea Evolved i Sword and Shield Base.
proponuję symultaniczne otwieranie tych dwóch
Proszę bardzo, rozpakujmy najpierw z tych folijek i innych rzeczy. Proszę. Pan Motyl otwiera blistra. Możesz pokazać e, naszym widzom, co to za karta promo. To jest Pawmi.
Pałmi.
Tak jest, ma Cosmo Holofoil tak zwane, czyli można powiedzieć taki kosmiczny wzór holo. Motyl jeszcze rozpakuje sobie boostera Obsidian Flames. Panie Motyl, jakbyś chciał się, panie, pojedynkować? Kto zaczyna? Proponuję tak. Ten, kto teraz otwiera pierwszy booster, otworzy w drugiej turze drugi.
A ja proponuję inny pojedynek. Ten z tym i ten z tym.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Że ten booster walczy z tym boosterem i ten booster walczy z tym boosterem.
To zaprzecza logice, panie Motyl.
Walczymy sami ze sobą.
Nie, to zaprzecza logice, przykro mi, nie akceptuję. Eee, w takim razie zaczynasz od swojego Obsidian Flames.
A.
Pamiętajcie, kto będzie miał lepsze trafy z paczek, ten zgarnia boostera Match Battle dwa tysiące dwadzieścia trzy. Czyli najśwież-, najświeższego boostera z McDonalda.
Me. Czekaj. Nie, dobra, to nie z.
Pan Motyl kombinuje. Ja tu się dopatruję, że mu zaraz z rękawa wyleci jakaś karta. Trochę to podejrzane, co najmniej.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Drampa.
Tak jest, Motyl po cichu otwiera.
Sharpedo.
Reverse Holo Whiscash.
Pupi.
Reverse Holo Pupitar. O, i Handstone E X.
Mm.
Pięknie. To ja mam ciężką zagwozdkę. Tym bardziej, że wybrałem Paldeę, która tak jak Fusion Strike nie bardzo mnie lubi. No cóż, Motyl pokazał, co tam ma. To ja pokazuję, co mam tutaj.
Pokaż dezy. Co masz w środku?
Dobrze. Jest i kodzik.
Przekładamy jedną. Zobaczymy Darkness Energy i Falinksy. Kombi, Jigglypuff, Girafarig, Bombirdier, Skiploom, Dendra, Reverse Holo Great Ball, Reverse Holo Dino i Rabska Holo.
Dendro. I coś.
No mam Reverse Holo Great Balla, więc chyba wygrałem. Natomiast dam Ci jeszcze szansę, otwieraj drugi.
Eee. Jeśli ty traktujesz takiego pięknego Houndstone'a E X, zrównujesz go z Great Ballem, to tutaj widzowie chyba będą musieli coś zadziałać.
Dobrze, motyl znowu kombinuje. Żeby nie miał krótkich rękawów, to bym powiedział, że on wysunął tego Houndstone'a z rękawa.
Nie no. Moja teoria obalona, że z jednej strony łatwiej się otwiera, to jest to samo.
Dobrze. Czy motyl znowu wyciągnął z rękawa jakąś fajną kartę?
Zawsze. I tak, Basic Energy, Puppy Toad, Toedscool, Houndour. O, znowu kombi. Brassius, Magnesium, Crab, Crab, Crabominable, Clefairy i Toxtricity.
Crabominable, Houndoom Reverse Holo, Clefairy Reverse Holo i Toxtricity. Dobrze, tu mi dałeś szansę.
Ja ci daję szansę.
Nie powiem, tu mi dałeś szansę. Tu jestem w stanie coś zawalczyć. Zobaczmy. No to szczerze ci powiem, niestety, chyba musiałbym się bardzo starać, żeby z tego boostera trafić coś więcej. No bo no mimo wszystko to nadal tylko Sword and Shield Base. Mniejsze szanse na trafienie czegokolwiek w ogóle. No ale spróbujemy. Hop. Qwilfish. Potion. Sobble. Pincurchin. Blipbug. Rhyhorn. Minccino. Reverse Holo Ferroseed i Noctowl. Motyl. Drugi raz taki pojedynek. Drugi raz masz zaszczyt otworzyć wspaniałego boostera z McDonalda.
McDonald. Aż czuć ten smak fryteczek w żołądku.
Tak jest. Czuć smak fryteczek w żołądku. Proszę bardzo, panie Motylu.
Setitan, Kirlia, Flittle.
Jest Kirlia i Sendakonda. Gratuluję zwycięstwa.
A dziękuję.
Dzięki Wam, że oglądacie nawet takie fajne odcinki pojedynkowe i widzimy się niedługo z kolejnymi. Cześć!
Cześć.